Cześć, z tej strony SimFury.
Siemano, ludziska, to NeZ.
I jak zwykle czekam, aż on się połączy.
Już. Znaczy, wcisnąłem enter już, ale zanim się połączę, to chwilę.
<laughs> A raczej ładuje się.
A.
E, wracamy do Damnation. I jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy.
Yippee. Yep, i on znowu już strzela.
Uuu, broń z poprzedniej zostają.
Mhm.
To dobrze, to dobrze. Będę miał snajperkę.
Yippee. Hmm. Chyba jest trochę laga.
Ciekawe, czy można kilo wziąć. Nie.
Po co ci kilof?
Żeby nim rzucić w ciebie.
Mhm.
O, shit!
Co?
Shit, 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 shit. Minę, niechcąco postawiłem.
No comment.
Czy on powiedział industrial fart?
Nie wiem.
Oś,
Oh yeah. Wystarczyło ich wybuchnąć.
pamiętać, nie wybiegać.
Czekaj.
Co?
It is time to try the gift my brother gave us. Wrong.
Okej.
Try the gift my brother gave us.
Okej, Z.
What?
Holy shit.
Woo!
Wow. Spójrz na skały za, za tobą.
A.
Mamy X-raya.
Mówiłem, że to będzie coś na tej zasadzie.
Hmm. Okej. Przygotuj się. Tak, jasne.
Dobra, teraz więcej amunicji by mi się przydało w snajperce.
Ej, zjebałeś. Hmm. Ogólnie gra miała oznaczenie... Co? Eee...
Nie, koleś tu mi tak przed chwilą wrzeszczał, a co? <laughs>
<laughs> Jak już mówiłem, gra ma niby oznaczenie od osiemnastu przez przemoc, nie?
No.
Ja osobiście przemocy żadnej nie widzę, może ewentualnie erotykę. The fuck was that? No nie było to takie dziewicze <laughs> jak twoje, ale...
Ale był.
Spirit Revive. Uh, using Spirit Vision.
Revive your eyes.
I look at your down eye and use shift to revive them from anywhere. Czyli nie muszę już podbiegać do ciebie.
Mm. Mhm. Zagato down.
Co?
Czekaj, użyjemy tego.
A tak.
Left shift.
Z, I, boom.
Dobra, jest.
Wyglądasz jak debil.
Ty wyglądasz tak samo, jak tego używasz.
Ja bardziej epicko, bo mam kapelusz.
Wyglądasz, jakby cię skronie bolały. Ale ogólnie rzecz biorąc szybko nauczyli się używać tego, tego, nie? Tu. Drabina.
Mhm. Yep. Shit.
Nie, oczywiście zjebałeś.
Da, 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 da. Ale mnie nos zaczął znowu swędzieć. La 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 la. Uuu, miny.
Mhm. Gdzie ty jesteś?
W budynku.
Ej.
Lut, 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 lut. Pamiętaj. A nie, tak jak w WoWie graliśmy, ty nawet luta na początku nie zbierałeś, a potem... Ty, ty, a pamiętasz, że z tego można fajne itemy zdobyć?
Bo po co mi?
Oh shit.
Hmm, nie wydaje mi się, żebyśmy mieli tutaj spotkać. Mieliśmy pójść tam.
Patrzyłem, czy czegoś nie ma.
Ups. <laughs> Zapomniałem, sorry, no.
I will kill you.
Czekaj, czekaj. Zobaczę, czy nic nie ma przed nami. Okej, nic nie widzę. I właśnie mi przeteleportowałeś.
Musimy we dwójkę.
Mm.
No złap to gówno, a nie!
Obczajam tylko, czy nic tam nie ma. Ty zbierasz lód, a ja obczajam, no. E, tak. No, można było też. I teraz? A.
W drugą stronę.
Okej. Jesus. Co tam u ciebie?
Hmm.
Yeah. Seriously.
Shit.
O, jeez.
Holy shit.
Ale jak obczajałem, to nikogo nie było.
Bo musieli się załadować.
Czekaj, włączę obczajkę. Okej, jest dwóch tutaj zaraz za ścianą. Czterech przed nami centralnie i czterech na, na lewo. Znaczy, to będzie przed tobą.
Our path leads to the top of the mines. Hurry.
Hmm.
To jest twoja wersja skradania się, tak?
No.
<laughs>
Uuu, jakiś reward. Equip a rail roll spike gun.
O shit!
Co?
Zaraz padnę, to.
No, zmień broń.
Jesus. Dostałeś tylko pięćdziesiąt w twarz.
Gdzie ty strzelasz?
Czemu ty stoisz w miejscu?
Bo chcę tą broń wziąć. Jak się brało broń?
Przytrzymywało się numer, na który chcesz wymienić broń?
No, przytrzymuję. A chyba, że nie mogę na to wymienić. Nie mogę. No.
Hmm.
Jak chcesz, to weź sobie amunicję do shotguna.
Spoko. Do shotguna?
No.
Rzuciłeś zwykły, zwykły ten rewolwer.
Tak?
Tak.
Ups. Dobra, nieważne. Ale tutaj jest za to shotgun.
Hmm?
Tam jest za to shotgun u góry.
No to lecę tędy. Właściwie? O, shit! Dobra, chciałbym skoczyć na tą linę.
Dosyć chyba niecelna ta broń.
Wszystkie są niecelne.
Ale to dosyć konkretnie. No. Dobra, wezmę shotgun. Z powrotem.
Wskakuj na linę lepiej.
Dobra. Wziąłem shotguna z powrotem.
Fuck, reload, reload. Fuck, nie mogę reloadować na tym shotgun.
Dun, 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 dun.
Fuck, nie mogę shotguna używać na tym. Jak się zeskakuje?
A jednak nie wziąłem shotguna. Fuck.
The fuck?
Co? Co?
Robię coś takiego. I co ja niby teraz? Ale jak to zeskoczyć? Hmm.
E, shit!
Jak ty zeskoczyłeś?
C.
No nie mogę zeskoczyć z tej liny.
C.
A, dobra.
Jesus. Może teraz będę mógł wziąć. Nie, to jest rewolwer.
To jest shotgun.
To jest rewolwer.
Nie, to był shotgun.
Już shotgun?
Rewolwer to jest to małe. A patrz, to jest shotgun. Tak? A na trójce trójce jest rewolwer.
Jak się mówi, bo jest dubeltówka, jak się mówi na tą z trzema rurami?
Nie ma czegoś takiego jak z trzema rurami, to jest wymysł.
Bo jest y, free barrel. Wtedy.
Nie, two barrel. Mhm.
Ale jest też free barrel. Barrel.
Shotgun!
Ale on ma trzy!
No i... Ups. To, że zapominam, który to nasz.
No nie mogę teraz za to wziąć.
Co?
Jesus fucking sh...
Co ty masz za problem znowu?
Jedną broń biorę.
Jezus. Teraz nie jestem pewien, czy mam iść tam na górę, czy tu. Dobra, czy idziesz na górę?
Idziemy. Ty możesz iść inną drogą.
No raczej wolę nie iść dołem.
Shit!
Co?
Co to wybucha? Holy shit!
Co wybucha? O Boże, masz wybuchową amunicję.
<laughs>
Masz wybuchową amunicję. To.
Co to było?
Fuck!
Tak, mam wybuchową amunicję.
Shit.
Która mi się właśnie skończyła. Fuck.
Breast.
De, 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 de. Pokopiemy go sobie. Czy ty tego nie widzisz?
Mm. Nope.
Okej.
Mnie już zniknął.
Ja sobie go mogę jeszcze pokopać.
A ten jakoś dziwnie stoi, tak jakby siedział na czymś.
Kto?
No ten koleś u mnie. Ten nasz.
Może padł.
O, teraz już normalnie idzie. Fuck. Ależ oni strasznie głośno grą drą ryja, nie?
Mi teraz nie wydaruje.
Się nie dziwię, że niektórzy ludzie mówi, mówią, że gra się. Bo gameplayowo ogólnie póki co jest całkiem spoko.
Tak, no, tylko tak.
Może, co, całkiem może być. No, nie jest to Gears of War jednak, ale może być.
Mi brakuje tego przytulania.
Okej, ten krzyknął dwa razy. To on jeszcze żyje.
Co?
No.
Jak?
No normalnie, no, nie łazi. I coś we mnie strzela.
No, złaź na dół. Cholero. Dobra. Nieważne.
Okej, nic nie widzę. Nic nie widzę. Okej, widzę już.
Hold on, I'll be right there.
No, wskakuj, wskakuj, wskakuj. Dziękuję. Co teraz robisz? Stoisz w miejscu?
Bawię się. A, dobra, jeden.
Jak oni drą ryja.
No gin. Shit, zaraz ginę.
Dobra, mam go.
Ale mi oczy zaczęły szczypać.
Dobra, tu nic nie ma, czyli musimy skoczyć na górę gdzieś.
O, o, rewolwer. Trzy.
Nara.
Whee! Shit. I just peed in my pants.
You keeping?
What is it now?
You handle yourself well. I mean, for a healer and a woman.
Pray we are never on opposite sides.
Healer. Stary.
I was merely trying to compliment.
A jest?
Dzięki, że powiedziałeś.
Then your aim is poor, both with your words and your
Co?
Że jesteś healerem.
guns.
Be thankful I have not aimed
Że ja jestem healerem?
Tak.
Ja nawet nie wiedziałem, że jestem.
them at you. You are a hard woman.
Pain and death are hard.
Nie mam żadnych tam healujących tych.
You're a pain in the ass.
Fuck you. I guess.
Oh shit. Nie. Żyję. Hmm.
Którędy żeś wyskoczy przez okno?
Tutaj okno.
Shit.
<laughs> Nie to okno. <laughs> Wracaj się. Tu. Wydaje mi się, że mamy tu wskoczyć. A, fuck.
Sucker. Eee.
Fuck you. Poczekaj, będzie jeszcze jakiś moment, że będziesz się pół godziny z tym męczył.
Będzie na pewno. I to niewiele. I to wiele.
Gdzie ty idziesz?
Tam. A kurde, jednak nie.
Nie, nie tam.
Dobra, ale wiem, że to gdzie. Shit.
No, nie wiem jak ty, ale ja idę do przodu.
Którędy?
<laughs> A mówili, że wiesz.
Mówiłem, że chyba wiem. Jest różnica.
W tym miejscu, gdzie próbowałeś przeskoczyć, tak? Spójrz się w drugą stronę.
Aż tak ślepy jestem.
Mhm. Gdzie ty jesteś?
Nie, tu.
No.
Shit.
Nie, w drugą stronę. Mhm. Do góry. Na góry. Na drugą stronę. Brawo.
Many more await us in these tunnels.
Are you now also a seer, Yukikin? What else lies before us?
Hmm, what a...
I see your funeral will be soon, and poorly attended.
Zobaczmy.
I'm not
Hmm.
Uuu.
afraid to die, but I will have
Nic nie widzę. Oprócz ciebie coś tam robiącego znowu, co znalazłeś?
Jakiś collectible. jeden na dwadzieścia.
Spoko. Spróbuj sprintować przez okno. Wreszcie to wygląda.
No.
Co?
Więcej tego się nie dało.
A co należy? Wolałbyś mieć ten? Zwykły jakiś ten, no, jak to się... Jak się mówiło po polsku na koridor?
Co?
Albo hallway.
Korytarz?
O, właśnie. Ja zapominam, ja zapominam polskiego, no, kompletnie.
Jesus.
Przez internet wszystko. This will allow you to see the auras of your allies and enemies through solid walls. No, nad nami jest pewno. Yeah. Tak to było? Press Z. Wstawaj.
Dobra, nie chcę shotguna. Cepa. Cepa.
A co znalazłeś? Dobra, czy może mi się ten hint już ten usunąć?
Nie.
Już tak spojrzałem raz, spojrzałem dwa.
Nie, bo mnie nie rewnęłeś. Będziesz się tak pokazywał teraz, dopóki mnie nie rewniesz.
Ale to nie jest rev, tylko to jest użyj Z, żeby zobaczyć przeciwników i alajów przez ten, przez
Maybe I'm crazy, but this whole place is insane.
We will get the professor and be out of here.
ściany.
Czemu on sam strzela?
Better find him soon.
To.
More of the bloodthirsty miners ahead.
Broń mi sama strzela.
Bug? Reload Spike Gun?
Chyba że ona na tej zasadzie działa.
Co, że co?
Nie. Strzela mi cały czas coś.
A weź wyrzuć ją? Daj mi zobaczyć.
Wszystko mi na, o, samo strzela.
The fuck? Kliknąłeś coś? Albo bebechem masz wciśnięty na tym.
Nie, bo mam wyłączoną tą. No okej.
No, mnie samo nie strzela.